Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Ten rok 2022 jest pełen sukcesów ostrowskich sportowców. Jeden z ostatnich sukcesów to Mistrzostwo Europy w kickboxingu Michała Grzesiaka, którego dzisiaj goszczę w moim studiu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Michał, wielkie gratulacje. Wróciłeś praktycznie niedawno z Antalii, z Turcji, gdzie obroniłeś tytuł mistrza Europy w kickboxingu w formule Kick Light do 94 kg. Trudniej się zdobywa, czy trudniej się broni tytuł?
Trudniej się chyba broni, bo jest taka presja, że trzeba utrzymać i udowodnić sobie, że ta forma jeszcze jest na szczycie. No a jak się nie ma nic do stracenia, to się idzie po prostu na żywioł i myślę, że udowodniłem też sobie, że jeszcze mimo tylu lat w kadrze to potrafię jeszcze to zrobić i wznieść się na te wyżyny swojej formy.
Tym bardziej, że 4 lata minęły od ostatniego Mistrzostwa Europy. Tak. Jeszcze przed pandemią 2018 zdobyłeś pierwszy tytuł. No i teraz 2022 rok, ten okazały puchar i piękny medal przywiozłeś właśnie z Turcji. 4 lata minęły, a ty cały czas królujesz.
No, całe szczęście. <laughs> Dzięki Bogu wszystko się układa na razie, mimo kontuzji gdzieś tam cały czas pracujemy z trenerami kadry, żeby ta forma była dobra, bo pracuję praktycznie sam w swoim klubie z chłopakami i te wyjazdy na kadrę dają naprawdę dużo wskazówek i trenerzy wznoszą się na wyżyny, żeby nam pomagać, nawet jak trenujemy sami.
To nie był łatwy sezon dla ciebie, bo między innymi kontuzja. Na ile to wybiło przygotowania i ile czasu musiałeś ją leczyć?
Kontuzja, no na pewno 7 tygodni gips i później gdzieś tam też nie można było tą ręką wariować, że tak powiem. Także no, bite 2 miesiące musiałem troszeczkę oszczędzać. No, oczywiście gdzieś tam bieganie było, takie jakieś podstawowe ćwiczenia, no ale jednak na takim mocnym treningu, no to dopiero po dwóch, dwóch i pół miesiąca mogłem się skupić.
No ale forma była zbudowana na tyle, że zdobyłeś to Mistrzostwo Europy. Byłeś rozstawiony jako obrońca tytułu, bo miałeś jedną walkę mniej niż rywale, tak?
Tak, jeśli jest się aktualnym mistrzem i ma się w międzynarodowych startach najwięcej punktów, to jeśli jest nieparzysta liczba zawodników, zawsze, że tak powiem, mistrz jest rozstawiony bez walki.
Trafiłeś w półfinale na Chorwata Mateja Owczarika. Znałeś tego rywala?
Tak, miałem z nim przyjemność walczyć rok temu na Mistrzostwach Europy, również w półfinale. Tam walka poszła też po mojej myśli, tak jak tutaj, aczkolwiek już w tym roku Chorwat przygotował się troszeczkę bardziej na moje, że tak powiem, myczki i no już nie dał mi takiej łatwej gry, ale udało się go ustawić. Na szczęście trenerzy zadziałali dobrymi wskazówkami z narożnika, więc udało się go troszeczkę oszukać. Od drugiej rundy już zacząłem przewagę punktową sobie zwiększać.
No i na szczęście udało się wygrać wysoko na punkty.
Łatwiej się walczy z rywalem, którego znasz, znasz jego metody, właśnie takie, jak już mówisz, kruczki, którymi próbują zaskoczyć, czy lepiej iść na żywioł i z rywalem, którego się nie zna? Jak to właśnie wygląda?
Różnie bywa, ponieważ jak się kogoś nie zna, tak naprawdę nie można do końca wiedzieć, czego się można po nim spodziewać. A zawodnik, z którym się już miało przyjemność walczyć, zawsze gdzieś tam odrabia lekcje, wie, czego się po mnie też spodziewać. No i jest to takie troszeczkę walka na szachy, bo no ja mniej więcej wiem, rozczytałem jego styl przy pierwszym pojedynku, on troszeczkę wyczytał mój styl przy drugim pojedynku, dlatego trzeba troszeczkę bardziej kombinować i główkować w tej drugiej walce, jeśli się już kogoś zna.
Czyli taktyka tutaj odgrywa też ogromną rolę.
Tak, bardzo dużą rolę.
A jak to jest przygotowanie właśnie pod kątem danego przeciwnika? Też opracowujecie taktykę? Jak zdrać trochę kulis, jak to wygląda?
Mhm. Znaczy ja zawsze lubię oglądać walki moich przeciwników, jeśli są gdzieś wystawione w internecie, ale no mówię, no nie każdy, że tak powiem, odkrywa karty przed walkami i te walki są rzadsze już w internecie teraz. No i każdy patrzy gdzieś tam chować swój styl pod stół troszeczkę i jest coraz trudniej się dobrać do nich, a każdy na następnych swoich zawodach też jest coraz bardziej doświadczony i patrzy też zaskoczyć swoich przeciwników czymś nowym.
A jadąc na mistrzostwa, wiedziałeś, z kim będziesz walczył, tylko znałeś rywali i dopiero potem losowanie drabinka, jak to się odbywa?
Znałem tylko listę zawodników, którzy będą, ale dopiero po takim rzeczywistym losowaniu już na miejscu, gdzie jest potwierdzone, że zawodnik zrobił wagę, przeszedł badania lekarskie i tak dalej, wtedy w przeddzień walk odbywa się losowanie, na którym są wszyscy sędziowie i trenerzy.
No i awansowałeś do finału, tam w walce o złoty medal zmierzyłeś się z reprezentantem gospodarzy, z Turkiem Selmanem Yücelem. Zacięta walka, wyrównana bardzo, tym bardziej, że no, gospodarzom zazwyczaj pomagają ściany. Bałeś się, że mogą też właśnie pomóc ściany, czytaj sędziowie?
To znaczy nie mogę się doczepić gdzieś tam do sędziowania, że sędziowali stronniczo na kogoś, ale były gdzieś takie walki, które się oglądało gdzieś z zewnątrz, w innych kategoriach, gdzie troszeczkę ten wiatr im pomagał, troszeczkę przy niektórych stolikach sędziowskich. Natomiast cieszę się z tej ciężkiej walki z Turkiem, bo naprawdę dał mi popalić, też odrobił lekcję, bo walczyłem już z nim na poprzednich mistrzostwach Europy, gdzie też z nim miałem ciężką przeprawę i wiedziałem tak naprawdę, co mnie czeka. I Turek też odrobił lekcję i troszeczkę utrudnił mi moją grę, ale na szczęście udało mi się go troszeczkę zmęczyć w trzeciej rundzie i zostało mi troszeczkę więcej tlenu na to, żeby narobić te punkty.
Czyli tak naprawdę ta ostatnia, trzecia runda to była decydująca?
Tak, przez pierwsze dwie rundy mieliśmy walkę, tak się wszystko ważyło, raz na jego szale, raz na moją. W trzeciej rundzie wiedziałem, że muszę go wymęczyć, ponieważ oglądałem jego półfinał bardzo wnikliwie i miał ciężką walkę z Włochem, który napierał bardzo mocno i wiedziałem, że w trzeciej rundzie może mu braknąć tlenu, dlatego od drugiej rundy zacząłem mocno naciskać, żeby zwiększyć sobie szansę w trzeciej rundzie.
No bo tak naprawdę są 3 rundy po 2 minuty, ale wysiłek ogromny.
Tak, to się wydaje z zewnątrz, jeśli ktoś nie trenuje tego sportu na co dzień, że to są tylko 3 rundy po 2 minuty, ale tak naprawdę wystarczy przyjść na trening, czy w takim stresie, jaki jest na Mistrzostwach Świata, Europy, czy Polski nawet, Ogarnąć ten stres, te nerwy, wszystko, to płuca naprawdę się tak ściskają, że trudno jest ten tlen wyłapać czasami.
A jakie to były mistrzostwa dla Polaków? Bo generalnie chyba szeroką ławą zdobywaliście medale.
Tak, był to dobry rok. W klasyfikacji generalnej zajęliśmy bodajże 5. miejsce. My jako Kick zajęliśmy 3. miejsce, ale polska reprezentacja plasuje się na 5. miejscu aktualnie, więc myślę, że jest to bardzo dobry wynik.
Mistrzostwa odbyły się w Turcji, w Antalii, w takim mieście turystycznym. Była okazja coś zobaczyć, zwiedzić, czy raczej tylko hotel, sala?
Hotel, sala były do momentu, gdzie toczyły się walki, żeby się nie rozpraszać, to woleliśmy z chłopakami nie wychodzić. Później delikatne gdzieś tam kupowanie pamiątek czy magnesików na lodówkę, to wyskoczyliśmy sobie na miasto, troszeczkę pochodziliśmy, także króciutki taki wypad, bo nie było za dużo czasu. Na szczęście pogoda dopisała, więc mieliśmy okazję sobie troszeczkę pozwiedzać.
No właśnie, ile tam byliście?
7 dni bodajże. 7 dni.
7 dni, no i temperatura zupełnie inna. U nas był w tym czasie mróz.
Tak, dlatego jestem troszeczkę podziębiony, bo przyjechałem i już mnie złapało. <laughs>
Szok termiczny, ale generalnie w fajnym miejscu do mistrzostwa, tak?
Tak, bardzo fajnie, już byliśmy tam drugi raz, ponieważ Mistrzostwa Świata też się tam odbywały. I bardzo miło wspominam to miejsce. Na szczęście zdjąłem złą klątwę z Antalii, bo ostatni raz zająłem tam drugie miejsce. Dlatego tym bardziej się cieszę, że wyszło jak wyszło.
W podróży powrotnej zdradziłeś, że tam były jakieś turbulencje, tak?
Tak, ja bardzo rzadko latam samolotem i przyznam się, że przez chwilę to serce mi podeszło do gardła, ale na szczęście było to przez kilka minut tylko i wlecieliśmy chyba w jakąś chmurę. I była naprawdę przez chwilę taka panika w samolocie, ale na szczęście pilot ogarnął sytuację.
Szczęśliwie wylądowaliście i jesteś w Ostrowie ponownie.
Tak jest, oj, cieszę się.
Już zdążyłeś pewnie odbyć treningi u siebie, tak?
<laughs>
W Respect Team Ostrów, tak?
Tak, już zaczęliśmy z chłopakami treningi. Ja jeszcze nie wracam do treningów, daję sobie do końca tego tygodnia jeszcze przerwę. No i później jakieś następne cele są, więc będziemy pracować.
Jak przyjęli trenera, mistrza Europy?
Super, zawsze jest ciepłe przyjęcie, każdy gratuluje i na pewno na Wigilię klubową alkoholu nie braknie. <laughs>
<laughs> Ale tak naprawdę ten rok udany był dla Ciebie, pomimo tej kontuzji. Jest Mistrzostwo Europy obronione, cały czas jesteś aktualnym mistrzem świata. Zdobyłeś też Mistrzostwo Polski, siódmy raz z rzędu chyba, tak?
Tak, tak.
W tej formule Kick Light w Mińsku Mazowieckim, czyli można powiedzieć, że wszystko poszło po myśli, tak?
Wszystko poszło po mojej myśli. Na szczęście te kontuzje nie wgryzły się, że tak powiem, w sezon, więc mogłem spokojnie doprowadzić swoją rękę do stanu używalności. I tak czeka mnie jeszcze troszeczkę rehabilitacji z tą ręką, ale na tą chwilę mogę uderzać gdzieś bez obaw, także mam nadzieję, że następny sezon będzie w końcu bez kontuzji, bo to już któreś złamanie z rzędu i już ta ręka nie jest taka, jak powinna.
Tej samej ręki? Tej samej ręki?
Tej samej ręki, już siódmy raz.
O. Ale to generalnie wynik treningów, walk, czy przeciążeń?
Miałem tą rękę naruszoną kilka razy jeszcze zanim boksowałem. No i w tym boksie czasami się zdarzało na walce gdzieś krzywo uderzyć albo źle ułożyć rękę gdzieś tam w ferworze walki. No i ta ręka jest już troszeczkę osłabiona, aczkolwiek no, jeśli gdzieś tam nie nadwyrężam jej, robię sobie przerwy w treningu i mam czas na regenerację, no to nic większego się z nią nie dzieje na szczęście.
Jeśli mówimy już o tym roku, to w styczniu tego roku miałeś okazję walczyć w Arenie Ostrów podczas gali FEN 38 i to było coś, co nie wyszło ci, chociaż tak naprawdę ten werdykt do końca no, był kwestionowany, był chyba nawet wybuczany przez ostrowską publiczność.
Mhm.
W Formule K1 walczyłeś z Damianem Ostępem.
Tak.
Taka porażka w kontrowersyjnych okolicznościach. Gdzieś tam też tam jakaś zadra w sercu została chyba.
Tak, troszeczkę jest niedosyt. No, Damian zrobił też super robotę, bo walka była twarda, bardzo mi się podobała. Lubię twarde walki, bo słabe walki, no tak wygrana nie smakuje, jeśli walka jest za łatwa. Dlatego mam nadzieję na rewanż, że damy dobry rewanż. Mam nadzieję, że dla mnie tym razem zwycięski. Już nie pozostawię sędziom, mam nadzieję, żadnych wątpliwości. Także no, szykujemy się powoli.
A kiedy to ewentualnie może nastąpić?
Spekulacje są do 28 stycznia prawdopodobnie. Także jeszcze mamy czas, ale już powoli trzeba się brać.
Czyli już niedługo. A jak się walczyło w Arenie Ostrów przed swoją publicznością? Bo rzadko masz okazję do tego, to...
Tak, tak. Już walczyłem chyba siedmiokrotnie w Ostrowie, ale nigdy w tak wielkiej arenie. No nie się doping, super. Jest taka atmosfera, że naprawdę jest wzruszenie nawet jak się wychodzi do walki. Także mam nadzieję, że tym razem zostawię lepszą wizytówkę.
A gdzieś tam właśnie Federacja FEN, masz, nie wiem, więcej zakontraktowanych walk w tej federacji, bo to był twój debiut, tak?
Tak, opiewał mój kontrakt na rok, czyli na, no tak średnio dwie walki do roku się robi w tej federacji. W zależności pewnie od tej walki będzie zależało, czy ten kontrakt będzie przedłużony, czy nie. Aczkolwiek jeszcze płyną z innych federacji jakieś tam pewne propozycje, także jeśli tutaj się nie ugoszczę, to ugoszczę się na pewno w jakiejś innej federacji, jeśli chodzi o walki zawodowe.
A plany na przyszły rok?
Plany na przyszły rok? Na pewno pojechać do Hiszpanii, bo tam, przepraszam, do Portugalii. Tam będą następne Mistrzostwa Świata i strzelić hat-tricka w Mistrzostwie Świata. No to jest moje marzenie, gdzieś tam bym się zapisał na pewno na kartach historii w Polskim Związku Kickboxingu. I chyba na to będziemy najwięcej pracować. A po drodze, jeśli się wydarzą jakieś walki zawodowe, które bardzo lubię, to będziemy korzystać.
A te mistrzostwa kiedy, w jakim okresie roku? Tak jak zwykle jesienią?
Tak, myślę, że to będzie październik, listopad, bo przeważnie w takich miesiącach się odbywają Mistrzostwa Świata i Europy, więc pewnie pod koniec roku będziemy tą formę szlifować, żeby była najwyższa.
No to życzymy powodzenia, gratulujemy tego sukcesu, no i do zobaczenia za rok. Miejmy nadzieję, że z trzecim tytułem mistrza świata, jeden z najbardziej utytułowanych ostrowskich sportowców, Michał Grzesiak, dwukrotny mistrz świata, dwukrotny mistrz Europy w kickboxingu, był moim i Państwa gościem.
Tak jest, mam nadzieję.
Dziękuję serdecznie za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.